Cześć, dzień dobry, witam się z Wami z mojego ogrodu, który dzisiaj akurat wygląda na typowo zimowy ogród, ponieważ jest piękny śnieg, który właśnie przykrył większość roślin. Tydzień temu tutaj była jesień, były kolory, natomiast dzisiaj to jest głównie kolor biały, no i gdzieniegdzie, tak jak tutaj możecie zobaczyć, widać zielone na iglakach. Powiem Wam, że zapowiadali obfite opady śniegu, ale nie sądziłam, że faktycznie one będą. Myślałam bardziej, że to spadnie parę centymetrów, natomiast mamy 35 centymetrów białego puchu, który jest właśnie bardzo mokry, ponieważ wczoraj wieczorem jeszcze jak sypał śnieg, to tak było, wiecie, taki puszek delikatny, był też mróz, więc było fajnie. Natomiast dzisiaj w ciągu dnia już ta temperatura jest na plusie i ten śnieg zaczął po prostu być ciężarem dla roślin. Dlatego od razu wyszłam do ogrodu z samego rana, praktycznie otrzepałam większość roślin z tego śniegu, tak wiecie, gdzie mogłam, ponieważ taki śnieg powoduje to, że oczywiście te rośliny się pod jego naporem, pod tym ciężarem się łamią. Chciałam tego uniknąć przede wszystkim na roślinach zimozielonych, na drzewach, no i właśnie na tych iglakach. Natomiast wiecie, jak są byliny, które zostały połamane, tak jak zaraz się przejdziemy, to Wam pokażę, jeżówki, na przykład hortensje, to nie przeszkadza im. Ja i tak je nisko ścinam wiosną, więc dla mnie to żaden problem. Natomiast ten piękny krajobraz chcę Wam cały pokazać. Ale jest jeszcze jedno drzewo, na pewno jak oglądacie mnie, to wiecie, o jakie drzewo mi chodzi, które jest właśnie nadal kolorowe. Zapraszam na dzisiejszy odcinek, przejdziemy się spacerem po ogrodzie i pokażę Wam to jedno drzewo, które do pierwszego śniegu praktycznie trzyma liście. Tutaj iglak to jest świerk wężowy, który ma super takie duże szyszki. Tu Wam mogę je pokazać, zobaczcie. Jakie one fajne są. Tutaj też bardzo fajnie wyglądają potem w takich stroikach, jak sobie robię gdzieś właśnie koło domu. To właśnie często z nich korzystam. No i tutaj ta moja kraina cała w śniegu. Tutaj stał samochód męża, więc śniegu nie ma. Tutaj mamy jeżówki, trawa Red Baron, którą żeście widzieli w ostatnim odcinku. Ja tutaj robiłam delikatne zmiany na tej rabacie. Część trawy usunęłam, część zostawiłam. Miałam tu w ogóle wszystko posprzątać już tak typowo na zimę, ale stwierdziłam, że zostawię sobie, bo jak przyjdzie jakiś taki delikatny, wiecie, mróz albo śnieg, to fajnie to wszystko tutaj miało wyglądać. <laughs> Natomiast przyszedł bardzo obfite opady śniegu, no i już jeżówki mi połamało. To samo będzie z trawą Red Baron. Już ta rabata tak fajnie niestety zimą nie będzie wyglądała. Tutaj możemy się przejść. I też drzewa są delikatnie takie ugięte pod naporem właśnie tego śniegu, te gałęzie.
Ale to im nie zaszkodzi. Tutaj nie ma tak źle. Natomiast najbardziej się obawiałam o różaneczniki, bo one są takie dosyć delikatne i bałam się właśnie, że ten śnieg je wyłamie. No i dlatego jest też takie ważne jesienią, aby skracać sobie róże, ponieważ pod tym naporem śniegu, jak jest taki właśnie mokry jak teraz, one wszystkie będą się tak wyginały. Ja tu sobie rano otrzepałam ten śnieg, no bo nie zajęłam się tymi różami. Zostawiłam sobie te, jakie to są, pnące róże, ponieważ jakoś tak zapomniałam o nich. I one tutaj na przykład, wiem, że dwie gałęzie tutaj były już uszkodzone. Po prostu ten ciężar powoduje to, że one się uginają w dół, no i się ta gałąź łamie, więc szkoda też tracić. Lepiej je sobie o połowę nawet skrócić, a potem dopiero wiosną zrobić takie faktyczne cięcie. Jeszcze widzicie, to jest akurat jasmina, która miała zawiązane pąki. No już nic po nich. Oczko wodne. I tak jest w ogrodzie. Wrzucę Wam zaraz zdjęcia, jak było rano, bo tu rano było naprawdę dużo ładniej, ponieważ ten śnieg był też taki przymrożony delikatnie, to się wszystko trzymało, a brzozy wtedy obłędnie wyglądają. Ja po prostu je uwielbiam w zimie. Tutaj też ptaki są w karmniku, bo dostały już słonecznik. Właśnie otrzepałam sobie rano różanecznika od razu. Ale tak samo tutaj jest klon palmowy Orange Dream. Też strzepałam z niego nadmiar śniegu, bo to wszystko mi tutaj leżało. A tam możecie zobaczyć na hortensji, która też jest cała położona i wygięta. Teraz trochę żałuję, że jej nie obcięłam właśnie tydzień temu, jak robiłam takie większe porządki jeszcze. No ale to nic. Ona, wiecie, teraz te główki wszystkie po prostu straci i będą patyki same, a one będą latały, te kwiaty zaschnięte po całym ogrodzie. Zobaczcie, że mi dałam taką słonecznik, ale najpierw oczywiście gorącą wodą i szczotką umyłam, żeby nie było tam jakichś zarazków. Magnolia teraz też już jest dużo, te gałęzie ma dużo wyżej, bo rano <laughs> też tutaj leżały. No i mój pieris, który niestety się położył i on nie wiem, czy wstanie. Tak samo tam hortensje ogrodowe. Wszystko leży. Te kwiaty jeszcze nawet nie były dobrze zasuszone. Tak samo liście jeszcze są na hortensjach. No bardzo wcześnie ten śnieg taki przyszedł mokry.
Nie zdążyłam też związać miskantów i tutaj na przykład Morning Light sobie całkowicie leży. Jak śnieg się stopi, ma to być za 4 dni, bo będzie 5 stopni na plusie. Wtedy może mi się uda go podwiązać jeszcze. No i tutaj moja najpiękniejsza rabata zimą, hortensje i właśnie rozchodniki oraz trawa rozplenica japońska. Wszystko jest pod śniegiem. Zobaczcie, jak wyglądają hortensje. Całe po prostu pouginane. Tak jak mówię, część się podniesie, ale dużo straci na pewno już te kwiatostany swoje. A rozchodniki są wyłamane. Tędy jeszcze nie szłam, bo nie ma tu moich śladów rano. <laughs> Zobaczcie, jak tutaj co się dzieje z rozchodnikiem. Całe powyginane. Nie wiem, na ile tych roślin uda mi się doprowadzić do takiego stanu, jak było wcześniej. Znaczy one same tutaj te rozchodniki powinny wstać. Ja tam tu ingerować nie będę. Chociaż mówię, bardzo mi się podobał efekt taki właśnie zimą, jak delikatnie były przypruszone i przymrożone. Nie wiem, co z tego zostanie. No i tutaj też te sosny rano, tutaj gałęzie. Jak szłam, to ciężko mi było pod nimi przejść. Tak się uginały po prostu pod naporem śniegu. A tutaj jest sosna, a pod nią praktycznie w ogóle śniegu nie ma, tyle co spada z niej. Dlatego tą hortensję często właśnie latem muszę dodatkowo podlewać, ponieważ wiem, że pod takim drzewem ona opadów deszczu dostaje naprawdę bardzo mało. Ale ta ma wszystkie przynajmniej główki, więc coś tu będzie zdobiło tą rabatę. A tutaj też są właśnie marcinki całe leżą, niewycięte, tak samo pod tym śniegiem, rozchodniki. Bardzo szybko to połamało. <laughs> Myślałam, że ten efekt taki delikatnej, martwej natury jeszcze będzie się utrzymywał dłużej, natomiast wszystko leży już. Pokazuję Wam dzisiaj właśnie ogród w śniegu, w bieli, ale liczę, że to nie jest ostatni taki obrazek tego roku, że jeszcze ten śnieg na Boże Narodzenie się pojawi. Tutaj też fajnie wygląda kalina odmiany Compactum. Takimi czerwonymi, pięknymi koralami. I właśnie ten efekt czerwieni w ogrodzie to lubię tylko zimą. Tu je też za ogrodzeniem, które mam położone.
No i brzoza bardzo się nachyliła, ta jedna. Możecie zobaczyć, że po prostu aż gałęzie sięgają do ogrodzenia. Ale nie są połamane, więc jak tylko ten śnieg się roztopi, będzie ok. Ale dalej pada i teraz właśnie pada taki mokry śnieg. Przed domem nadal są ozdoby jesienne. Najbardziej mi szkoda chryzantem, bo pięknie kwitły. Niestety już teraz trzeba będzie je stąd usunąć, ponieważ są już przymrożone. A tutaj możecie zobaczyć też sosnę czarną, która jest tak gęsta, że nie przepuszcza właśnie śniegu. No a latem jest bardzo sucho, no bo tutaj deszcz pod nią ledwo co pada. Musiała naprawdę być konkretna ulewa, bo tu było mokro. No a z tyłu właśnie przed chwilą się osypał śnieg z tego drzewa, o którym Wam mówiłam. Pewnie już wiecie, o jakie mi chodzi. Jest to ambrowiec amerykański, który do pierwszych przymrozków trzyma liście naprawdę bardzo długo. I tutaj ten śnieg jest im też nie straszny, natomiast to jest kwestia tego właśnie, jak jest chłodno. Jeżeli będzie chłodniej, to on się przybawi też bardziej jeszcze na czerwono, no i te liście później spadną. Ale myślę, że nawet jak teraz ten śnieg się roztopi, to i tak te liście będą. Chociaż za 2 dni ma być -5, no to wtedy już może być po liściach. Zazwyczaj jest tak, że mamy obawy, jak właśnie spada pierwszy śnieg, a drzewa jeszcze mają liście, bo one są tak wtedy ciężkie, że po prostu gałęzie się uginają. Natomiast ambrowiec ma bardzo sztywne gałęzie. Ja o to drzewo się nie obawiam. Tyle lat u mnie w ogrodzie jest i jeszcze naprawdę w ogóle ani jednej gałęzi no nie złamała się gałąź pod naporem śniegu. Tego bardzo Wam go polecam, bo jest piękne, super się przebarwia, bezobsługowe, nie choruje, bardzo zdrowe liście ma. No i patrzcie, jak to cudnie teraz wygląda. Kolor w ogrodzie został. Oprócz bieli <laughs> jeszcze mamy kolory jesieni. Dwa w jednym. Pospacerowałam trochę po ogrodzie, powiem Wam, że zmarzłam, czuć jednak tą wilgoć w powietrzu. Napiszcie mi w komentarzach, jak tam u Was sytuacja w ogrodach, czy macie też śnieg. A ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.